Hej, tutaj Mikołaj i świąteczny prezentownik Martes Sport. Dzisiaj pokażę Wam, jaki prezent wybrać dla siłowych freaków. Patrzcie tylko, ile znajdziecie u nas możliwości dla fanów treningu siłowego. Różne sprzęty do budowania masy mięśniowej, na przykład ściskacz, uchwyty do pompek, ciężarki o różnej wadze, gumy do ćwiczeń. A tutaj mamy coś dla wielbicieli wolnych ciężarów. Przyrządy do masowania, na przykład rollery bądź piłeczki. Mamy również bardzo szeroką ofertę mat. Niedawno poszerzyliśmy w Martes Sport również ofertę do praktykowania jogi i pilatesu. Tylko zobaczcie. Specjalne maty jogowe, specjalne paski do jogi, wałki, kostki, koła do jogi czy specjalne skarpety antypoślizgowe. Jeżeli naprawdę chcecie zaszaleć z prezentem, a, wskakujcie na rower! Nowość od I Q, koło do pilatesu. O te i jeszcze wiele, wiele innych prezentów zapraszam Was do sklepu Martes Sport stacjonarnie oraz online na sklep martes kropka p l. Ja życzę Wam wesołych i aktywnych świąt. Ho, ho, ho!